Cześć! Witam w kolejnym vlogu. Dziś zapraszam Was na kolejną przygodę z klasycznym feederem, której celem są grube wiosenne gruntowe płocie. Realizacja nagrań miała miejsce w trzeciej dekadzie marca na naturalnym przepływowym zbiorniku rynnowym. Stanowisko gotowe, pora zaczynać. Postanowiłem dziś łowić najprościej, jak to możliwe. Jako zanętę zastosowałem zmielony w blenderze pszenny chleb tostowy. Jako przynętę użyłem ulubiony smakołyk płoci, czyli pinkę, w tym wypadku w kolorze burgundowym. Do wędkowania zastosowałem wędzisko Matrixa z serii Aquos Ultra C, które uzbroiłem w kołowrotek w rozmiarze cztery tysiące marki Shimano z nawiniętą plecionką w rozmiarze zero przecinek dziesięć milimetra. Jako zestaw końcowy wybrałem mój ulubiony zestaw ze skrętką, uzbrojony w koszyczek zanętowy typu Window o ciężarze dwudziestu gramów i przyponem długości czterdziestu centymetrów z haczykiem numer szesnaście na żyłce zero przecinek trzynaście milimetra. Zestaw będę kładł pięćdziesiąt metrów od stanowiska na głębokości około siedmiu metrów. Na dzień dobry trzy burgundowe pinki. Jestem ciekaw, czy dzisiejsza sesja będzie tak samo dobra jak wczorajszy wieczór. Jestem pełen nadziei, że będzie to dobry dzień, dobre wędkowanie. Co prawda nie mam wiele czasu, bo raptem trzy i pół godziny efektywnego łowienia, ale niekiedy tyle wystarczy, żeby fajnie połowić. A teraz cofnijmy się o dwanaście godzin, kiedy to w tym samym miejscu pojawiłem się w godzinach wieczornych, chwilę przed zachodem słońca, w celu przeprowadzenia rekonesansu.
Właśnie zauważyłem pierwszy ruch na wodzie. To bardzo dobry znak. Wędka zarzucona, czekamy na pierwsze branie. Każde branie w dniu dzisiejszym jest na wagę złota, także bacznie obserwuję szczytówkę. W pierwszym rzucie niestety nie złowię ryby, zatem napełniam koszyk po raz drugi i próbujemy dalej. Jest branie. O kurczę, aj, piękne branie. No i ryba też jest fajna. To jest bardzo fajna ryba. No niemożliwe. Piękna płoć. Dobrze, że rozłożyłem podbierak. Ja pierdzielę. No fantastycznie. Ale klucha. No coś pięknego. Jeny.
No tego się tak naprawdę nie spodziewałem. Fantastyczna, gruba, wiosenna, marcowa płoć. trzydzieści pięć centymetrów. Ryba wraca do wody i spróbuję złowić kolejną. Ale jestem zadowolony, podekscytowany. No nie spodziewałem się tak pięknej ryby i to już w drugim rzucie. No rewelacja, trzydzieści pięć centymetrów. To już jest naprawdę piękna płoć. Zmieniają się warunki atmosferyczne. Było prawie bezwietrznie. Teraz troszeczkę się fali zrobiło. Wiatr zaczyna się obracać. Mam nadzieję, że nie będzie to powodem zaniku brania. Byłem dziś w tym miejscu rano na godzinkę, zero brań. Pojawiłem się około godziny trzynastej. Również przez godzinę nie zanotowałem żadnego brania, a wieczór okazał się naprawdę szczęśliwy. Moja determinacja <laughs> została nagrodzona. Ale liczę na to, że jeszcze coś złowię. O, jest kolejne branie. Bardzo delikatne brania. Niestety kolejne zacięcie nieskuteczne. Ale haczyk jest zupełnie pusty. I chyba w dniu dzisiejszym będzie to ostatni rzut. Niestety robi się już ciemno.
Ale jeszcze może coś uda mi się złowić. O, jest jeszcze ryba. <laughs> Na sam koniec. Uradowany złowieniem wspaniałej płoci, udałem się do domu, gdzie myślałem już tylko o powrocie nad wodę. No normalnie nic się nie dzieje. Totalna tuta. Tego się nie spodziewałem. Myślałem, że może jakaś drobnica, coś niewielkiego. Nie zawsze przecież biorą takie duże ryby, którą złowiłem wczoraj. No ale mimo wszystko, jakiś brań się spodziewałem. O, jest branie. Jest branie. <laughs> O, kurczę. I to jest chyba całkiem fajna ryba. No już byłem zrezygnowany naprawdę. Ale jednak coś się tutaj wydarzyło. O, i to jest bardzo ładna płoć. Piękniutka.
Śliczna. No, myślę, że około trzydziestu centymetrów. Zobaczcie. Przepiękna ryba. A już miałem takie myśli, czy czasami nie zwinąć sprzętu i nie pojechać do domu? Bo nic się nie dzieje i jest totalna tuta. <laughs> Jednak cierpliwość popłaca. No to teraz morale urosły, <laughs> czekam na kolejną rybę. Może weszły i będzie zabawa. czterdzieści pięć minut łowienia, jedna ryba, za to konkretna. Także troszeczkę tego czasu jeszcze zostało. Może jeszcze coś uda mi się złowić. Zastanawiałem się dziś, czy nie pojechać na spławik, połowić drobną płotkę na rzece, gdzie pewnie w tym czasie <laughs> miałbym ich już około dwudziestu. Ale szczerze mówiąc, wolę złowić jedną na godzinę, porządną trzydziestkę, niż dwadzieścia ryb w granicach piętnastu do dwudziestu centymetrów. Nie ma co ukrywać, no taka płoć, którą złowiłem i dziś, i wczoraj, daje bardzo dużo satysfakcji i naprawdę cieszy. Tym bardziej, że na tym jeziorze takich ryb nie łowiłem. Także mam nadzieję, że znalazłem na nie sposób i znalazłem miejsce, gdzie można je z sukcesami łowić. Przerzucam średnio co pięć minut. To nie są zawody. Tym bardziej, że tej ryby jest tutaj raczej niewiele. Ale za to są piękne ryby.
Godzina łowienia. Jedna ryba w siatce, ale się nie poddaje. O, jest branie, jest branie, jest branie. I po braniu, ale jeszcze chwilkę poczekam. I bardzo dobrze. Kurczę. Ajajaj, było przygięcie. I to naprawdę konkretne. Połowa czasu za mną. Póki co dwa brania, jedna ryba. Także średnio co czterdzieści pięć minut jest przygięcie szczytówki. No nie jest to wiele. No ale dla takich ryb warto czekać. Naprawdę warto. O, branie, branie. Ajajaj. Takie szarpane, ale rybka jest. Niewielka, ale jest. Ale niestety nie taka, po którą tutaj przyjechałem. Zameldował się mały krąpik. No to czekamy na kolejną rybę. Łyczek kawki. Gdybym nie musiał jechać do pracy, to pewnie łowiłbym dzisiaj cały dzień. No ale są obowiązki. Natomiast wieczorem pojawię się tutaj na pewno jeszcze raz.
Może wpadnie kolejna fajna ryba. No ale nie ma co mówić o wieczorze, bo jeszcze jest ponad godzina łowienia, także są jeszcze szanse na to, żeby dzisiejszy poranny dorobek się powiększył. Lubię tą porę roku, ponieważ presja wędkarska nad wodą, zwłaszcza tutaj, jest niewielka. O, jest branie. Branie, branie, branie. O, jest. Takie delikatne. O, i to jest kolejna fajna ryba. No pięknie, pięknie, pięknie. Fantastycznie. Brań niewiele, ale za to fajne ryby. I tutaj też bez podbieraka się nie obejdzie. Kolejna piękna płoć. O, jest. Jest. No zobaczcie. Kolejna trzydziestka. Fantastyczne łowienie. Niewiele brań, ale jak już coś chwyci, to naprawdę jest to piękna ryba. Dwie piękne poranne płocie, trzydzieści jeden i trzydzieści trzy centymetry. Rewelacyjny poranek. I tak zakończyła się moja kolejna fascynująca przygoda nad wodą. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Siema, siema, siema.